Spacer po Jeleniej Górze. Po kilkuset latach Dolny Śląsk wrócił do macierzy. Jak chodziłem do szkoły, a wyjechać mogłem z Michałkowic do Siemianowic lub w rodzinne strony mojej matki, prawda podawana w szkole, czy to podstawowej, czy średniej, była prawdą jedyną. Dzisiaj, gdy mam możliwość praktycznie jeździć po całym świecie i czerpać wiedzę z różnych źródeł, prawda dawniej mi podawana jest jakoś mniej prawdziwa. W czasach komuny wyprodukowano film pod tytułem „Prawo i pięść” z Gustawem Holoubkiem w roli głównej. Polacy z kresów wschodnich mają możliwość i prawo zamieszkać na ziemiach odzyskanych. Tak podaje film. Tak postanowił Stalin i sprzymierzeni. Zaś ziemie wschodnie należą się Sowietom, bo taka jest prawda tych, co zwyciężyli. Nikt nie zająknął się, co z dotychczasowymi mieszkańcami Dolnego Śląska. Prawo i pięść widać, że miasta są opuszczone w pośpiechu i każdy przyjeżdżający po uznaniu komendanta lokalnego z nadania władzy tej nowej może zasiedlić opuszczone mieszkanie, dom czy inne zabudowania. Na Dolnym Śląsku bywam co kilka lat. Widać, że mieszkańcy nie są przekonani co do własności zajętej i nie zawsze dbają o nią. O, przepraszam, chyba się zagalopowałem. Spacerujemy po Jeleniej Górze. Jest ci tam ładny rynek, a na jego środku budynek władz lokalnych. Też ładny, taki odnowiony. Moje zainteresowanie wywołał szczudlarz, co z narożnika wystaje ku pamięci wydarzenia, które kiedyś Mnie co rusz intryguje krowa czarno-biała leżąca pod arkadami przy lodarni, lodziarni, która kocha krowy, ta lodziarnia. Co rusz krowa jest niepokojona przez lokalne dzieciaki, co oczekują na lody od rodziców, którzy w kolejce stoją cierpliwie. Jest słoneczna pogoda. Tu w Jeleniej Górze przyjął się zwyczaj stawiania w różnych miejscach małych figurek wykonanych z jakiegoś metalu. Figurki te tematycznie związane są z Jelenią Górą i dlatego są to albo figurki dzikich zwierząt, albo duchów w tych stronach straszących tych, co w góry nieostrożnie się wybrali i wracając mieli obawy, czy zobaczą jeszcze swoich bliskich, czy w ogóle wrócą. Za przykładem innych miast, czy może był to pomysł włodarzy Jeleniej Góry, został utworzony deptak, gdzie mogą samochodami jeździć tylko mieszkańcy, a obiekty przy deptaku są odnowione tak, by stanowić o historii tych ziem. Korzystamy z tego dobrodziejstwa i środkiem deptaka idziemy, oglądając się to w lewo, to w prawo, by podziwiać dzieła mające piętno historii i współczesności. Tu jelonek taki z brązu, tam Europa porywana przez byka, bo tak jest w mitologii, i na deptaku w Jeleniej Górze. Jest niedziela, taka słoneczna i pragniemy nasycić się słońcem, bo podobno od jutra wraca zima. Czas emeryta jest skażony piętnem bliskiego końca, to należy go wykorzystać do ostatniego tchu. To i korzystamy. Czas płynie nieubłaganie. Czas do hotelu pod Jelenią Górą, bo tam nas oczekują i tam odpoczniemy.